Kochani, kochani, wybaczcie, że jestem w przeciwsłonecznych okularach, ale patrzę na słońce i trochę mnie oczy bolą, <laughs> bo jeszcze się nie do końca wyspaliśmy zbytnio. Ale słuchajcie, nie, niewiele, ale weselicho po prostu takie.
No niewiele tego snu było. No.
E, Angelika, Luka, spisaliście się po prostu niesamowicie.
Rewelacja, to po prostu nie do opisania.
Tak, e, my się naprawdę tak bawiliśmy, że nogi nam odpadają, za przeproszeniem, e, ale naprawdę było warto. E, dzisiaj poprawiny e, i idziemy się zaraz bawić. Mam nadzieję, że dostaniemy jakieś śniadanko czy coś, bo niby do jedenastej, ale może.
Niby do jedenastej, a to już prawie zaraz jest ten.
E, dwunasta, a poprawiny dopiero o czternastej.
<laughs> dwunasta.
No nic, e, pokażemy Wam nasze stroje dnia i uciekamy, bo musimy wyjść e, z pokoju hotelowego.
No, już dawno powinniśmy.
No, zanieść rzeczy na dół. Inne buty, czarne, tu są granatowe.
Bo zostały w samochodzie.
Marek ma dzisiaj taką e, lila koszulę i mar e, marynarkę i garnitur.
No.
<laughs> Kochani, ja gotowa, jak widzicie, e, strój dnia. I stoją buty przede mną, <laughs> bo nie mogę ich założyć. To muszę sobie plasterki nakleić, bo mam y, tutaj bubu trochę. E, ale tak się przedstawia kombinezon. Zobaczcie, jaki on jest fajny, plisowany. Podkreśla to, co ma podkreślać. Wiemy, o czym mówimy. <laughs> E, więc e, tak to się przedstawia. Słuchajcie, e, dla zainteresowanych, ja go kupiłam tutaj w Polsce. Uwaga, w Michaelu Korsie. I nie ma to jak przyjechać do Polski i kupić sobie <laughs> u Michaela Korsa e, ciuchy, nie? No bo to jest w końcu e, amerykański projektant, e, amerykańska firma, ale nie wiedziałam, że oni mają takie fajne ubrania. Naprawdę mają super. A dzisiaj poprawiny. Kochani, kochani, zanim wyjdziemy, pokażę Wam jeszcze pokój. E, musiałam niestety dograć Wam e, głos, bo nie wiem dlaczego, ale właśnie na weselu popsuł mi się mikrofon i od czasu do czasu trzeszczy. I powiem Wam, że pokój był śliczny, w takim modernistycznym e, stylu. E, tutaj, jak widzicie, pokazuję Wam łóżko. Jest też bardzo fajny widok i byłam w szoku, jak tam jest wszystko super zorganizowane w tym całym ośrodku. Tam też było właśnie jacuzzi. Tutaj macie też Mareczka. No i słuchajcie, była wielka szafa, był taki jak ala przedpokój. E, Bardzo fajna łazienka, bardzo e, ładnie, klasycznie urządzona, e, duża kabina prysznicowa. No naprawdę wszystko to, co było potrzebne, e, było w tym pokoju, więc my się tam świetnie czuliśmy, wyspaliśmy. Było bardzo fajne to na samym wejściu na tym biurku e, była cała jakby cały program wesela, więc wszystko dokładnie widzieliśmy, co o której godzinie się zaczyna.
Ale tu ładnie.
O mnie mówisz?
Oczywiście. Kochani, nie wyrobiliśmy się na śniadanie. No i... Yy, ale jest taka ładna restauracja tutaj, później wam pokażę. I yy, nie ma już w sumie śniadań w karcie, ale wiecie co jest? Jest tatar wołowy i bierzemy tatar, kawa i tatar.
Tatar.
Zobaczcie, kto nas tu odwiedził, proszę bardzo, na pewno znacie tą parę.
Ten, co się pchał wczoraj.
Tak, tak. To miał palcie na szkło.
<laughs> On nikt tak się nie pchał wcale. Jemy tatarka sobie.
No.
Ja wam tak zazdroszczę tego tatara.
Przyjechali ze Stanów stęsknieni.
Tak bym zjadła.
Ewa wczoraj mi cały czas, ale bym zjadł tatara, ale bym zjadł tatara.
Boże, ja się wczoraj tak patrzyłam, mówię, Jezu.
Ale to co, nie jesz?
Nie
Boisz się?
No nie, no bo,
wolno. W
No w ciąży to
no bo przy
ciąży nie wolno jeść.
tak średnio.
nadziei nie można y, surowego.
Ja też słyszałam, że sushi nie wolno,
Susz.
Też nie jem.
a ja
No.
Też nie.
jadłam.
I co? I wszystko, i wszystko git.
No wiesz, to takie jest, że wiesz, jak to jest.
Lepiej na zimne dmuchać. Ania, ty nie malowałaś na przykład paznokci przez
Tak. Naprawdę?
Yy,
całe dziewięć miesięcy, no?
Tak?
w pierwszej ciąży.
W pierwszej ciąży.
A później już normalnie.
Bo ja, bo ja wam, ja wam powiem poza kamerami taki kawał, jak jest z dziećmi, nie?
Bo to chyba świruje się w pierwszej ciąży najbardziej.
Dobra.
Ale to jeszcze dostałam taki prezent od Ewy. Więc czadowo. Ten kombinezon mi się tak podoba, że nie wiem. On ma przepiękne kolory i wzory. Na Florydzie będzie wyglądał. Wszyscy nagrywają, to i ja sobie nagram. Zobaczcie, poprawiny, a tu jak wesele, nie?
My tak cały czas mówimy wow, wow.
<laughs> Wow. Ale ładnie, wow. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że te kwiaty są prawdziwe. Te kwiaty są prawdziwe. Cudowne.
No pójście po piwko?
Jest i pani babcia, proszę bardzo.
Tam pójdę ci kupić. Trzymaj. Tam postawię.
<laughs>
W Warszawie na Akademii Muzycznej studiowałem.
A zobaczcie, tutaj mamy młodą.
No a później powiedziałem, wiesz, później
Nasza młoda, piękna.
Marek. No. I wiesz, ja później...
No to co, może prosecco dzisiaj?
No tylko po polsku, no.
Nie, no bo już naleciało ci takie no, takie a, a, a.
Nie, naprawdę, ale, ale, to, ale to tak jest. Ja teraz nie to, że ja ci ściemniał.
Jest i ona. Cudna ona, nasza piękna, wymarzona.
Piękna. Moja synowa już legalnie.
<laughs> Piękna, masz synową, piękna.
Twoja synowa, tak, tak.
Nie.
Ale teściowa też jest piękna.
Prawda?
Niczego sobie, nie?
<laughs>
Prawda? Ledwo żywa jestem. Dochodzę do siebie.
Ale nie, nie wyglądasz, nie
Piękną masz tą sukieneczkę.
Ale wy, no.
wyglądasz. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Jak zawsze zresztą.
Chyba nie.
No to co, idziemy po jakiegoś drineczka?
Po pina coladę, żebyśmy się poczuły egzotycznie.
Pina coladę? Egzotycznie. Jak na Florydzie. <laughs>
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, no to idziemy. Zobaczcie, to jest śliczne. Normalnie drugie wesele. Jest cudnie. Ale to jest nic. Tutaj są nawet... Widziałaś te loga? Widziałaś te loga? Zobacz. Noga.
Jaką nogę?
O Jezu, ja bym mówiła, że nogę, myślałam, że mówisz nogę, mówię, jaką nogę moją?
<laughs> Nie. Loga, loga.
Ale super to zrobione.
Nogę, na, na jedną nogę prosimy, później na drugą. <laughs>
<laughs> Na jedną nóżkę, na prawą nóżkę.
No, dokładnie.
Mąż mi dzisiaj masował lewą nóżkę, bo mi alkohol dzisiaj wszedł w lewą nóżkę. <laughs>
Mi we dwie. <laughs> Nie, mi od tańca, słuchajcie, ale te buty są super. Później wam napiszę, jaki to jest, yy, jaka to jest firma w ogóle, bo nawet nie wiem.
Ale ja też chcę takie, bo są bardzo ładne, a jak mówisz, że takie wygodne, to...
No, pokażę ci później, to sobie przymierzysz, to zobaczysz sama, bo to od razu czuć, jak założysz, to od razu czuć właśnie ten.
Dobra, dobra, też chcę. Że jak... Jak masło, jak masło.
I można tańcować, jak masło, śmietanę ubijamy.
E, tylko, tylko, tylko to nie, tylko to nie, tylko to nie wygląda za bardzo apetycznie.
Zobaczcie, dzisiaj pizza wjechała, ale już, już nie zdążyliśmy nagrać, bo taka dobra.
Także możesz nagrać tylko, ty, tylko ten kadr.
Więc, ale możecie uwierzyć, że była pyszna. Tak, zobaczcie, jak ładnie jest upieczone w piecu.
Tak. Cudowna. Mm.
Pycha. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie.
Tak się żegna gości.
Tak się żegna gości.
A nie jakimś donatem albo ciastkiem.
No właśnie.
I jeszcze świeczkę, proszę pani.
Co z tym ciastkiem? Yy, na recepcji musicie zapytać, bo tam pewnie nie wzięli wczoraj.
Dobra, zapytam się.
Wszystko w stołach stało. Zaimprezowaliście za mocno.
<laughs> No,
No.
No.
troszeczkę. Ale impreza roku, nie?
Nie, naprawdę, super.
Nie, najlepsze wesele.
Najlepsze, no.
No.
Dzięki, tak miało być.
Tak mnie nogi nie, nie myły.
Tak miało być.
Super, dziękujemy ci bardzo, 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 bardzo. No i mam nadzieję, że się jeszcze widzimy, nie?
Na pewno, jak nie będę, nie będzie tych świeczek na recepcji, to
Call me baby.
wyślę do mamy, do ciebie.
<laughs> Dobra.
Idźcie sobie.
I idziemy sobie.
Pięknie wyglądacie.
Ale piękne te kwiaty, no aż szkoda.
Super wyglądacie.
Zdjęcia, zdjęcia.
Pa!
Pa, dzięki.
Pa!
Pa, pa.
Pa! Nie zapomnijcie aparatu.
Trzy, cztery.
Mamo, e, mam dla ciebie niespodziankę. <laughs>
Kwiaty piękne donoszę. Syn przekaże od Kreci pozdrowienia. Pozdrawiamy, zdrówka dużo, buziaczki.
Buziaczki, przede wszystkim zdrówka, tak jest.
No, dokładnie.
<laughs> Ciao.
Tylko nie zapomnij tych kwiatów.
Tak, tak, nie zapomnę.
Mówię.
Nie, to trochę, nie, w Niemczech, ale
Nie, mama w Niemczech, to wiesz.
A
tam
Ale nie, nie, niedługo ma ten, niedługo ma imieniny e, w lipcu, końcem, to, to, to myślę.
wiem cię. To wyślecie. To coś tam wyślecie.
No. <laughs>
Pozdrawiamy mamusię.
Ciao.
wyślemy podobne.
Mamusia zdrówka dużo, tak. Zobacz, jakie kwiaty piękne. Przyjdą. Na imieniny, tak?
A to są, to są, to są, ży- tak, przyjdą.
Mówisz? Na imieniny. Na imieniny, mama.
To są żywe, tak?
Masz jak w banku. To są żywe, no.
Żywe, żywe.
Dlatego zabieramy, no bo weź. No weź to wyrzuć teraz.
A my też buci, bukiecik weźmiemy, no Ja chcę do salonu,
Nie, weźcie, no, bo Angelika rozdaje
Weźmiemy, weźmiemy, tak, bo właśnie
bo ładne są, no.
wszystkim, nie?
rozdaję, bo właśnie jej nie ma, a cały czas, o właśnie, o wilku mowa, dzień dobry.
O! O! Patrz, idą jeszcze.
Idą.
Oni się nie mogą rozstać z nami, no.
Już mi niosą
Gołąbki.
Niosą suknię z welonem.
suknię z welonem. <laughs>
Weselny klimat, tak
Powiem
Tak się
się
ci, że te...
zaczyna.
zaczyna, jest białe wino, a w nim dziewczyna, strumień wódki i mia...
Wyglądasz tak świetnie z tymi kwiatami. Ale pasują jej, nie?
Krecia, zrób coś dla muzyki, przestań śpiewać.
Czekaj, na...
Przestań śpiewać!
Nagram storkę.
Zobacz jaki, zobacz jaki.
Wy, wy... Żartowałem.
Kopertę dostał i już, zobacz, ciotkę kopie w dupę, nie?
Żartowałem. Warto było czekać do, do, do kursu dolara długie, dużego. Wyczekane, wszystko jest.
Wyczekany, wiesz, to specjalnie tak to było mówione, nie?
Tak jest. No. Bye bye.
Jak, Marku, imprezka?
Rewelacja. Jestem zachwycony.
No naprawdę, słuchajcie, było przecudownie.
Naprawdę.
I możecie żałować, że tam was nie było.
Jak, jaka nie, bu- jaka nie było? A, okej.
Przecudownie.
Dobrze, ten, dobrze, nie polita, nie pyży ecy.
<laughs> Nie, naprawdę, słuchajcie, cudownie. Zobaczcie, wiozę cały tył kwiatów dla mojej mamci. Mamcia będzie w niebo wzięta, bo jak ktoś zna moją mamę, to wie, że moja mama kocha kwiaty. No wiecie, ja bym ich do samolotu nie mogła zabrać, ale mamie mogę zabrać, więc, więc cudne kwiaty wieziemy. No i co, wracamy do domu, aż się nie chciało jechać, co?
No.
Ale wiecie, dzieciaczki już za nami bardzo tęsknią, teraz musimy się też im poświęcić bardzo. No, więc jedziemy, ale było czadowo, Jezu, jak było czadowo. Nie?
No, aż się nie chciało wracać, no naprawdę.
Nie, nie chciało się wracać. Super ludzie, super atmosfera, no młodzi to już w ogóle nie wspomnę. E, cudownie, cudownie, cudownie.
Wow, jakie piękne! W życiu nie widziałam takich pięknych kwiatów.
No, wszystko prawdziwe.
Ale hortensje!
A my, słuchajcie, wyszliśmy z Markiem do domu i tak chciałam zaśpiewać mamie: już ci niosą kwiaty do domu.
Jakie niebieskie!
Ale co? Ale mama była z dzieciaczkami na placu zabaw. Co, kochanie?
Ale cudne!
Co, malutki?
Cudne!
Mój telefon, no dziękuję ci.
No, piękne, co?
Pięknego.
I wyobraź sobie, bo ty jeszcze, ty jeszcze żadnych relacji nie widziałaś, wiesz, że takie kwiaty były w całej sali.
Patrz, jakie piękne.
Normalnie przy suficie, no.
Przepiękne. No na ślub to cudowne.
No.
No coś pięknego.
Bo to były szafi, to był szafirowy ślub. No. I jak się szło do, do, do księdza, tam wiesz, do ołtarza, to normalnie w drodze były te, te, te ciemne, te szafirowe, nie?
Piękne. Cały czas były. Tak. Ale te jasne te pachną?
I tak Angelika właśnie żegnała, y, mama ten, żegnała tak swoich gości i rozdawała kwiaty.
Coś pięknego.